Cześć! Jeżeli masz ochotę na udział w wyjątkowym projekcie Odnowa Biologiczna, bardzo serdecznie Cię zapraszam. Celem projektu jest zaproszenie wszystkich świadomych kobiet, które wiedzą, że złuszczanie naskórka jest bardzo ważne, potrzebne do odnowy biologicznej. Będzie projekt poświęcony każdej kobiecie, która chce o siebie zadbać jeszcze bardziej. I udział w projekcie możesz otrzymać, jeżeli zakupisz zestaw mikrodermabrazji z maseczką żelową bądź zestaw peelingu glikolowego z maseczką żelową. Dla każdej kobiety, która będzie brała udział w projekcie, jest przewidziany rabat na właśnie zakupienie tego zestawu. Możesz kupić dwa na raz, możesz kupić pojedynczo, możesz kupić dla siebie, dla koleżanki, dla cioci, dla mamy. I moja droga, każda kobieta, która będzie posiadaczką tego cudownego zestawu albo tych zestawów, będzie mogła udział wziąć w projekcie Magiczna Odnowa. Są to dwa spotkania z specjalistkami, które udzielą Ci informacji, jak jeszcze bardziej precyzyjnie dbać o swoją skórę. Co to znaczy złuszczanie naskórka, co to znaczy działanie mikrodermabrazji, co to znaczy działanie peelingu glikolowego, jakie będą korzyści dla Ciebie. Napisz pod postem projekt, hasło projekt. Zaproszę Cię na spotkanie ze specjalistami. To będą dwa spotkania, więc myślę, że tyle czasu możesz poświęcić dla swojej skóry, a celem tego będą dodatkowe informacje na temat kosmetyków oraz korzyści finansowe. Jak najbardziej.